Jesteśmy w miejscu, gdzie można przejść ze szlaku turystycznego na rezerwat. Przy wejściu są tablice informacyjne. Rezerwat jest ogólnodostępny, każdy może y, przebywać z przyrodą, obserwować te fantastyczne zjawiska w tym rezerwacie. Oczywiście pod warunkiem zachowania porządku, nie zaśmiecania.
Czyli nie łapiecie tutaj nikogo, nie ścigacie, nie zabraniacie zejść ze szlaku, jeśli ktoś chce iść tym duktem, którym my w tej chwili idziemy.
Nie, nie zabraniamy. Natomiast penetrujemy profilaktycznie, profilaktycznie, czy się zgodnie zachowują.
Sprawdzacie, czy się, sprawdzacie, czy się godnie zachowują. Kiedy się wchodzi do tego lasu, trudno sobie wyobrazić, że od niemal stu lat człowiek nie ingerował, nie wycinał, nie zabierał stąd drzew. To jest bardzo pierwotny las.
Tak, i to jest właśnie unikatowość tego lasu. Jesteśmy koło pnia jodły w stanie rozkładu, która na pewno ma około trzystu lat, a wokół niej powstaje nowe pokolenie w sposób samoistny. Jest tu przewaga buka w otoczeniu tej jodły, ten buk się obsiał i rośnie młode pokolenie, które w sposób naturalny się różnicuje, następuje wyczyszczenie strzał.
I wokół niej nie wyrastają jodły, tylko buki. Czy was to nie martwi?
Nie, ponieważ są fragmenty, w których wyrastają jodły, a chcemy mieć bioróżnorodność, chcemy mieć zachowywanie pokoleń. Natomiast bardzo często jest tak, że po drzewostanie jodłowym następuje drzewostan bukowy, przemiana pokoleń. Na rozkładających się kłodach jodłowych, gdzie mamy bardzo dobre warunki, ponieważ jest próchnica, zobaczmy, ile możemy spotkać roślin. Mamy i paprocie, i szczawik zajęczy, oksalis, i
No i mchy.
tutaj osiał się nam jarząb,
I tutaj są jeszcze jakieś grzyby.
grzyby miseczkowe. To są saprofity, które rozkładają to drewno. Czyli ich pokarmem jest ta próchnica celuloza z tego drewna.
Jest ta próchnica.
A tutaj nam się obsiała jodełka.
Jodełka.
Cały rezerwat jest poprzecinany takimi ciekami wodnymi, które stanowią źródlisko potoka Łabowiańskiego.
No olbrzymie drzewo. Ona może mieć wysokości ile? trzydzieści metrów?
Ponad czterdzieści metrów.
Nie ma takich drzew w zwykłym lesie.
No, ponad metr średnicy. Potężne.
Jest jeszcze jedna bardzo ważna e, informacja, że właśnie takie stare drzewa, jak ta przepiękna jodła, mają e, znakomite zdolności retencyjne, czyli zatrzymywania wody. I ten rok, który mamy, ten suchy, nie zaszkodził.
Jak twierdzą naukowcy, jedno takie drzewo zatrzymuje więcej wody niż hektar młodego lasu. Dlatego te drzewa mają znakomite znaczenie, szczególnie w partiach przyźródliskowych, gdzie są początki potoków.
Czym się różni jodła od świerka? Świerk ma bardzo płaski system korzeniowy, a jodła wręcz przeciwnie i dlatego ma takie duże zdolności zatrzymywania wody.
Dokładnie tak. Mniej choruje, choć jest wrażliwa na poziom wody gruntowej, to jednak nie tak jak świerk, które nam masowo wymierają w czasie suszy. Dla mnie to jest miejsce, które uczy pokory i mówi o przemijaniu.